Cześć dzieciaki! Fajnie, że jesteście! Dzisiaj bardzo ważny temat o banknotach. A gdzie przytrzymujemy pieniądze? W banku lub w portfelu. Ja przytrzymuję je w portfelu. Tam mam banknoty. Chcecie zobaczyć jakie? No to zaczynamy! Aha. Zobaczcie, jakie tu mamy różne rodzaje banknotów. Pokażę Wam po kolei. Na początku mamy banknot o liczbie 10, czyli 10 złotych. Teraz kolejny banknot. Banknot jaka tu cyferka? 20. Czyli tutaj jest 20 złotych. To trzeci banknot. Jaką ma liczbę? Tak, 50. To oznacza, że w tym banknocie ten banknot jest warty 50 złotych. Czwarty banknot jest trochę ekscytujący. Jaka to liczba? Tak, zgadnęliście. To właśnie banknot o liczbie 100, czyli ten banknot ma wartość 100 złotych. Zobaczcie na piąty banknot. Widzicie? Tym razem on jest warty 200 złotych. Ale frajda! Ostatni banknot, czyli szósty, jest o największej wartości. Zobaczcie. Ma napis, a cyferkę 500. Wow! To oznacza, że ten banknot jest warty 500 złotych. To są wszystkie papierowe banknoty. A zauważyliście, że na banknotach obok liczby jest właśnie kształt? Zobaczcie, na 10 mamy kwadrat.
A na tym banknocie mamy kółko. Na tym banknocie mamy romb. Na banknocie 100 mamy plus. Tu na banknocie wartym 200 mamy trójkąt. A na ostatnim banknocie 500 znak równania. A w ogóle o co chodzi z tymi pieniędzmi? Zaraz wam pokażę. Bo wiecie, kiedy idziecie do sklepu, kupujecie zabawki, to nie macie ich za darmo. Musicie je kupić. A za co? Za pieniądze. Zobaczcie, wyobraźcie sobie, że jesteście w sklepie. Mamy tu 4 zabawki. Mamy ambulans, który kosztuje 50 zł. Mamy kotka, który kosztuje 20 zł. Mamy piłkę, która kosztuje 30 zł. I mamy truskawkę, która kosztuje 10 zł. I teraz przychodzi klient, moja mama.
Cześć, Oliwier.
Dzień dobry.
A, dzień dobry, przepraszam. Chciałabym kupić kotka i piłkę. Ile razem zapłacę?
Piłka kosztuje 30 zł, kotek 20, więc razem to będzie 50 zł.
Dobrze, to ja poproszę.
Proszę.
Dziękuję bardzo.
Okej, no i teraz druga sytuacja. Została mi truskawka, ambulans, a nowość do naszego sklepu jest wąż, który kosztuje 20 zł.
Dzień dobry, Oliwier.
Dzień dobry.
Potrzebuję kupić od ciebie ambulans i węża. Ile za to mam ci zapłacić?
Tak, ambulans kosztuje 50 zł, wąż kosztuje 20 zł, więc razem to będzie 70.
Mhm, dobrze. To ja ci dam 100 złotych. Ile mi wydasz reszty?
100 odjąć 70 równa się 30. A więc twoja reszta to 30 zł. Można ją wydać za pomocą dwóch banknotów. Banknot warty 20 i banknot warty 10, bo 20 plus 10 równa się 30.
Okej, dziękuję pięknie. Cześć!
Cześć! I właśnie o to chodzi z pieniędzmi. Trzeba płacić za zabawki, a nie wziąć je za darmo. Weźmienie za darmo jednej zabawki nazywamy kradzieżą, a teraz wracamy do tematu o pieniądzach. I tak oto, jak zarobić na zabawki? Można poprosić mamę, aby stworzyła ci biznes, na przykład sprzedawanie lemoniad lub sprzedawanie swoich starych zabawek. Albo możesz poprosić swoich rodziców, abyście mogli pomóc, na przykład wynieść śmieci i za to dostać 5 złotych. I tak oto możecie zarobić na zabawkę, na przykład na ambulans, truskawkę lub węża. Albo jakąś inną superaśną zabawkę. Jeśli Wam się podobało, zostawcie suba i lajka. No to pa pa! Uchuich, uchuich, uchuich. Uchuich, uchuich, uchuich. Uchuich, uchuich. O, właśnie zapomniałem. Mam dla Was superaśny pomysł. Jeśli nie chcecie zrobić swoją własną zabawkę, a macie tylko banknoty, możecie zrobić z niej wachlarz. Raz, dwa, trzy, cztery i gotowy wachlarz jej. Żartowałem. Pieniądze nie są do zabawy. A więc pa pa! Uchuich, uchuich. Oliwier uczy dzieci!